Teraz stary, pokaż swoją twarz, pokaż swoją dziewczynę i wtedy kurde odpowiadaj.
O, co? Dałeś jej 5 złotych, żeby cię dotkła? Sorry, ale tyle kasy nie masz, żeby cię za kutasa dotkła. Więc nie weźmiesz go do buzi, bo nie mam tyle kasy. Ale krzyczy tobie da do buzi. <laughs> Nie weźmiesz go do buzi, bo nie mam tyle kasy. Ale krzyczy tobie da do buzi. <laughs> Dałem twoją fotkę mojemu bratowi.
Raz, idź do logopedy, dwa, twój brat też ma taki ryj, tylko trochę chudszy.
Kurwa, waży 70 kilo, nie jak ty.
Co, też w depozycie? Z Polski wysłaną? W jednym kartonie?
Chodź kurwa, najebie ci.
Koleś, który gra kurwa całe życie albo w MMORPG, albo kurwa w CS-a.
Przynajmniej ja umiem strzelać, nie jak. Masz za plecy czołem, kurwa, i takie masz zajebiste czoło. Nie weźmiesz go do buzi, bo nie mam tyle kasy. Ale krzyczy tobie da do buzi. <laughs> Nie weźmiesz go do buzi, bo nie mam tyle kasy. Ale krzyczy tobie da do buzi. <laughs>